Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale i w tym odcinku będę budował magazyn ze skrzynkami, no bo po prostu mie- miejsce w skrzynkach mi się już kończy, no to będę go budował. A w następnym odcinku pewnie, no właśnie nie wiem co zrobię, ale pewnie będę wyruszał pod jaksy. Nie zapomnijcie oczywiście zasubskrybować tego kanału. No i co, ja teraz sobie tylko zrobię tutaj łopatę, posortuję rzeczy w skrzynce. No i y, pójdę jeszcze tylko nakopać drewna, no i będę mógł zaczynać tam w jakimś miejscu, no, budowlę magazynu. No i teraz zrobię przyspieszenie, no bo teraz będę tylko kopał y, drewno, więc dobra. No i teraz tak jak y, chcieliście, czy nie chcieliście, no to po prostu teraz zmienię ten pokojowy na łatwy, niech będzie. No i dobra, tutaj wam pokażę, że nie mam kodów, jak widzicie, no. No i dobra, mogę kontynuować. Dobra, uda mi się. No. No i dobra, teraz będę tylko zbierał drewno, no to znowu przyspieszę. Aha, no to, no to świetnie już. Połowę życia straciłem przez te skoki, ale dobra. Zjadłem sobie teraz jedzenie i się wszystko zregeneruje chyba. No i dobra. Hmm, teraz co zrobię? Zbiorę te wszystkie sadzonki, bo one tutaj są niepotrzebne. Dobra, włożę je tutaj, bo właśnie sobie zrobiłem to, zapomniałem nazwy. I jeszcze to położę, bo to może mi się przydać właśnie na takie skoki. No dobra, to też tutaj położę, żeby sobie rosło. Yy, chyba będzie rosło, bo kiedyś, kiedyś miałem taki świat, ale jakby nie nagrywałem tej serii, po prostu tak dla siebie miałem taki świat, no i to mi rosło. Normalnie mi rosło na trawie, tak mi się wydaje.
Hmm, no dobra, wziąłem sobie tą ziemię i tutaj zacznę y, kopanie, więc to y, trochę przyspieszę. No i dobra. W tym miejscu tutaj zamierzam to zrobić, no bo po prostu no nie chce mi się dalej iść tam, wiecie, za góry, szukać tego, tylko blisko. O, z tego co widziałem, to tam mi drzewo wyrosło, więc fajnie. Dobra, kolejną pochodnię już zniszczyłem. No potem te pochodnie pokładę, jak to już skończę budować. Więc dobra, teraz to też skopię, kolejna pochodnia poszła. Hmm, no i dobra. Wygląda to już trochę lepiej, ale jeszcze tutaj kopię. Yy, łopata mi się już kończy powoli, ale raczej wytrzyma jeszcze przez jakiś czas, więc dobra. Okej, i teraz y, zrobię jedno, żeby mieć więcej miejsca w ekwipunku. O, jak widzi-, no i jeszcze do tego, widzicie, y, mam trochę jasno pyłu, więc zamienię to, ja-, to na jasnogłaz. I jak kolejny raz już będę sobie tam szedł do fortecy, to jakby tymi jasnogłasami, jasnogłazami zrobię sobie drogę, no żeby po prostu no, nie mieć takich problemów, bo wiecie ile ja się wracałem do tego domu po odcinku? Wracałem się ponad trzydzieści minut. Tak, trzydzieści minut leciałem w tą, we w tą, aż w końcu nie znalazłem mojego, mm, jednego z moich mostów. No i się jakoś tam już wróciłem. Dobra, wezmę y, cobblestone i zacznę ten, o. Akurat tutaj się zrobiło to drzewo, to je wykopię. A z tym cobblestone'em, no to tam y, będę, no przy budowaniu go użyję również. O. Yy, Okej, tu jeszcze jest drewno, znaczy drzewo. No to dobra, będzie dużo drewna, to bardzo dobrze. Tam krowa, ale nie będę zabijał, bo mam bardzo dużo y, jedzenia z netheru, bo przez te hogliny, że je ciągle zabijałem, no to dostałem bardzo dużo tego jedzenia. No i potem sobie zrobię tam w piecu i będę miał na, naprawdę długi czas. Dobra, tu zniszczę sadzonkę, bo nie będę miał miejsca na, y, no na mój magazyn, więc dobra. Dobra, teraz pójdę do domu, y, ale jeszcze wezmę tą sadzonkę ze sobą. Dobra, odłożę sadzonkę na swoje miejsce. O, nie tutaj. E, dobra, tutaj jest sadzonka, no i teraz tu się chwilę pozastanawiam, co zrobić. No ale zrobię łopatę sobie. E, zaraz zrobię tą łopatę.
Okej. Bo teraz dopiero zauważyłem, że nie miałem e, łopaty, no i dlatego dopiero tak nagle e, podszedłem do tego craftingu. No bo no, nie zauważyłem tego. Jakby zauważyłem, jak kopałem, ale szybko zapomniałem o tym. Dobra, skopię te wszystkie liście, bo one tutaj mi przeszka- przeszkadzają. A ja chcę jeszcze tutaj trochę wykopać tej ziemi, no bo no, to nie może być aż tak wąskie, nie? Ten magazyn. No żeby tam się zmieściło dość dużo skrzynek, bo ja w tych skrzynkach chcę mieć głównie tam, nie wiem, jakieś y, surowce, bloki do budowania, jakieś miecze, coś zapasowe, po prostu jakbym, jakby mi się coś skończyło, to po prostu tam pójdę i sobie wezmę, no nie? I nie będę musiał y, brać rzeczy i znowu kraftować od nowa, tylko po prostu no pójdę do magazynu i sobie wezmę jakąś nową rzecz. No i jeszcze się tylko prześpię, no i dobra. Okej, nowy dzionek, no i myślę, że zaraz y, będę mógł zaczynać y, budowlę, ale jeszcze skopię ten tutaj poziom i wtedy będę mógł zacząć y, no, budowlę magazynu, co nie? No bo najpierw trzeba mieć miejsce, gładkie miejsce, y, no trzeba to najpierw przemyśleć, no ja już tutaj mam zaplanowane, gdzie to zrobię, już mam dość dużo miejsca, ale to jeszcze tutaj skopię sobie, poprawię. No i co no? Zaraz będę mógł y, budować. Bo magazyn naprawdę się przydaje, co nie? Tak jak mówiłem wcześniej, że no właśnie nie trzeba kraftować nowych itemów, tylko właśnie po prostu idziesz do skrzynki, wybiera, no po prostu patrzysz, y, czy drewno, czy zbroję, czy coś, no i wybierasz i bierzesz to, nie? Y, I w następnym odcinku y, pójdę po diamenty pewnie, bo jeszcze no po prostu nie jestem zdecydowany, co wez-, co y, zrobię w kolejnym odcinku. No jeszcze tak nie wiem, co zrobię, ale no tak myślę, że niedługo już będę chodził po diamenty, no bo jeżeli niedługo po fortecy, po skończeniu Netheru, po ogarnięciu tam domku, czegoś, no będę już zam-, yy, zaraz szukał yy, endu, no to przydałaby mi się lepsza zbroja i tak dalej, co nie? No. Dobra, teraz zrobię już tu skrzynki, bo naprawdę no yy, nie ma miejsca w ogóle. Już położę tutaj w miejscu i one już tak tutaj yy, będą. Więc dobra, no i teraz zaczynam y, budowanie tego magazynu, więc wyznaczę tutaj, y, ok. I jakoś muszę przemyśleć, jak to jakby tutaj zrobić. Dobra, dorobię trochę drewna. Kurde, no, y, te nagrywanie tu trochę przeszkadza, ale dobra, da się jakoś nagrywać. Ok, tutaj. Hmm. Dobra, tu już skończę. Y, potem y, skopię tutaj te drewno, co teraz pokazuję. I tam o jeden szerzej będzie, no bo to jest za wąsko. Więc potem to poprawię po prostu, no jak nagrywałem, no to wiecie. Nagrywałem dość późno i no spać mi się chciało, no to yy, miałem czasami jakieś tam błędy, robiłem. No ale dobra, yy, tutaj będzie takie coś.
Hmm, okej. Takie jakby wejście. Dobra, miejsce na drzwi. Okej. Tu lecę tak. Yy, I dobra. Yy, no właśnie, teraz to skopię sobie. No i poprawię tutaj. Yy, o jeden szerzej niech będzie. No i dobra. Yy, teraz tylko ok. Zeskoczę sobie. Yy, podłogę będę potem robił. Najpierw muszę oczywiście zrobić jakby początek ścian, czyli właśnie coś tego typu. Yy, Okej, to tutaj yy, poszerzę. No jakby no dłuższe zrobię. Okej, tutaj będzie znowu kłoda, bo to nie jest drewno, tylko kłoda od jakiegoś czasu. Bo drewno to jest po tym, jak się jakby siekierą kliknie. Tak mi się wydaje. Nie wiem, czemu to teraz się nazywa kłoda, bo to nadal powinno być drewno. No bo tak się lepiej mówi. I ja tak będę mówił po prostu, no drewno, co nie? Łatwo zrozumieć. Więc dobra, w tym miejscu... Mm, nie, w tym miejscu zrobię, o. A tutaj zrobię to y, tym. No bo po prostu no nie mam drewna, po co y, w każdym jakby, no wiecie, w każdym w kącie niepotrzebnie no kłaść tylko drewno. Hmm, dobra, to muszę poprawić tutaj. Ok, no bo muszę to podwyższyć o jeden. Dobra, skopię te y, drzewo jeszcze. O, i teraz dam tutaj y, cobblestone. No i dobra. No i okej, teraz będę mógł zaczynać y, ściany, no i podłogę.
Jeszcze tylko te drzewo skopię i będę mógł zaczynać zaraz podłogę. I z tego drewna zrobię y, skrzynki. No i dobra, zaczynam robienie y, podłogi. No i skończyłem robienie podłogi. Y, no i teraz się zastanowię, co zrobić. Dobra, yy, zrobię drzwi, bo się oczywiście przydadzą, no. No musi być oczywiście wejście, co nie? Potężne testowanie drzwi. O, tutaj moje y, deski leżały. Hmm, i teraz włożyć te deski do tej skrzynki, czy nie włożyć? Hmm. No dobra, włożę te deski, pewnie, na pewno mi się nie przydadzą za minutę. No tutaj nic ciekawego nie ma takiego, co by mogło mi się teraz przydać. Ale wziąłem y, szkło, bo będę musiał zrobić sobie szyby, no bo nie będę szedł jakby po piasek niepotrzebnie. Ale nie wiem, czy to mi nadal wystarczy. No ale dobra, zacznijmy. No już mi się wydaje, że nie wystarczy, bo tu będę miał już tylko cztery. A tu muszę mieć sześć. I tutaj kolejne sześć. No ale położę te cztery.
No i deski mi się teraz przydadzą, więc no minęła ponad minuta, bo będę musiał tutaj zabudować, bo tutaj, no tutaj już szyb nie położę, bo po co? No i jak widać, zostało mi akurat y, sześć desek. Hmm. I mam teraz pomysł, no bo oczywiście skrzynki muszą mieć swój podział, tak? No tak. No i niepotrzebnie to wkładam, bo od razu wyjmę. No bo e, właśnie e, zrobię tabliczki. Tak, tabliczki zrobię, akurat mi starczy. No i dam tutaj, że drewno. Po prostu drewno. Wszystko, co jest drewniane, niezależnie jaki kolor, typ, no to po prostu wszystko, co jest drewnem, to tutaj będzie. No bo to nie będzie aż taki bardzo y, szczegółowy magazyn, ok? Ok. Jak widzicie, mam tutaj bardzo fajny sposób na kolor, yy, ale zaraz będę musiał poprawić, bo będzie niewidoczny napis, jak widać, no ledwo widoczny. Więc poprawię chyba na czerwony napis i wszystko zrobię yy, dużymi literami. Teraz muszę tylko dopasować y, jakiś fajny kolor. No i tak jak mówiłem, będzie to czerwony, tylko no <laughs> teraz szukam jaki. No i też czerwony, dobra, napisałem dużymi. No i proszę bardzo, jest widoczne, jest. No to dobra, teraz włożę tutaj te tabliczki, bo mi już nie będą potrzebne, bo w następnym odcinku to dokończę. I zrobię, yy, i zrobię pewnie jakąś farmę zwierząt, co nie? No, że po prostu będę miał zagrodę z owcami czy tam krowami. Bo no diamenty myślę, że dopiero w dziesiątym, co nie? A dziewiąty właśnie jeszcze będzie kontynuacja tego, bo się nie wyrobię. No i jeszcze no farma zwierząt, bo takie miałem plany kiedyś, więc no yy, akurat tak będzie. Dobra, yy, dodam jeszcze trzy skrzynki, niech będą sobie. Tu myślałem, że w sumie zabuduję to, ale nie, bo z tej strony też będą skrzynki, więc no niepotrzebnie zużyłem yy, no moje szyby, co nie? Więc no jednak postanowiłem, że no nie zabuduję tego. W ogóle nie zauważyłem, że tak dużo yy, głodu straciłem.
No jak widzicie, teraz przepalę właśnie to, co miałem z Netheru. Widzimy się w piątek. Do następnego. Cześć!